Witam was w drugim odcinku Minecrafta. Tak, to już drugi odcinek, ale się cieszę. I dzisiaj, tak, no nagrywam to w ten sam dzień, dlatego jestem tak samo ubrany. Od razu po nagraniu pierwszego odcinka nagrywam. Wiecie co? Chyba sobie wyjdę. Wyjdę jolo. Jak zginę, to niedaleko mam respawn. W sumie wyjście to nie jest dobry pomysł, bo nie mogę już biegać. Gdzie jest księżyc? Księżyc zachodzi, super! Mamy bliżej do końca nocy niż do początku. No dobra, może jednak zostanę. Drewnem to nie była dobra decyzja. Szkoda, że tu nie ma tu jakichś surowców, coś przydałoby mi się. Aha, wiem, co chciałem zrobić jeszcze. Pochodnie. Pochodnie jak najbardziej się przydadzą. Całe drewno przerobię. A co mi tam? Dobrze. Nie mam jedzenia, nie wiem skąd wziąć jedzenie. No, ze zwierząt wiadomo, ale chyba tak nie chcę tutaj zabijać, bo później nie będę, czasem będę miał problem ze znalezieniem tych zwierząt, żeby zrobić hodowlę. Ale może znajdziemy jakąś wioskę, no wieśniaków po prostu, no wioskę. I tam są po prostu jakieś marchewki, ziemniaki, zboże, więc fajnie by było znaleźć sobie taką wioskę. Ale wiem, że nie są aż tak częstym zjawiskiem w Minecrafcie, więc nie do końca się tak spodziewam, czy znajdę. Ale byłoby na pewno fajnie. Trochę mam pecha, nie widzę tu żadnego węgla, znaczy węgiel mam trochę węgla, mam już jeden stack i <laughs> zobaczcie, ile pochodni zrobiłem tak w ogóle, tak zrobiłem tyle pochodni, nawet się nie zorientowałem, że tak dużo zrobiłem. Za chwilę zacznę umierać z głodu. Znaczy nie można umrzeć całkiem z głodu, tylko zostanie na ostatnim pół, chyba nawet nie jednym serduszku, tylko pół serduszko mi zostanie, jak głód mnie całkiem zacznie zabijać. Ale nie mogę biegać teraz i jeden hit i po prostu zginę. Ktoś mnie uderzy i zginę, więc nie chciałbym tego. O, to jest chyba taki nowy blok dodany. Tak, granit. Bardzo ładnie wygląda granit na tych teksturach, więc chyba sobie trochę zbiorę.
Nie wiem po co mi teraz, bo tak wiecie, teraz mi są potrzebne najbardziej... Jak się wystraszyłem, myślałem, że tu jakoś się przekopałem i jaskinia, a to głód mnie już tutaj teraz bije. Tak jak mówiłem. No niestety zjadłem już 3 chleby, te, które miałem w skrzynce takiej początkowej. I nie mam nic do jedzenia, jak widać. Trudno. Poukładam sobie tu, to nie są takie potrzebne rzeczy teraz. Co mi się przyda, to pewnie bruk, żeby móc się jakoś, wiecie, zaklockować w ewentualności <laughs> przy jakiś tam wypadku, że właśnie zombie mnie atakuje i zaklockować by się przydało. Za chwilę mogę wychodzić, bo widać, że widzę, że świta. O ja, i czy zginę teraz? Nie, tak jak mówiłem, zostanie mi ostatnie pół serduszka. Niezbyt fajnie, tym bardziej, że słyszę zombie. Dobra, zrobię tak. Wyjdę, jak usłyszę, że ten zombie, który... O, właśnie ten. Zacznie robić tako... Czyli po prostu zacznie się palić i będzie robić takie dźwięki. Wtedy to będzie znak. O. Niech sobie spłonie. Ja wyjdę i sobie zbiorę... O, chyba spłonął. Spłonęło coś. Było takie css. A, dobra. Teraz. Ale jest jeszcze jeden. O, teraz nie wiem, co zrobić. O, wychodzę, wychodzę, wychodzę. Okej, okej. No, jest dobrze. Tu był creeper. Aha, nawet dwa. Nie mogę biec, nie mogę biec. Dobrze, został tam. Wykopałbym ten węgiel, ale <laughs> jest trochę niebezpiecznie. Ekstremalne kopanie węgla. To są dwa creepery, to nie jest fajne. Ale nie wiem, czy tam iść, bo... O ja, Minecraft trochę przycina, nie wiem dlaczego. W pierwszym odcinku było dobrze. Oprócz tych klocków, które niby się wykopywały i nie wykopywały. Jak na razie tutaj daję radę. Dobra. A, tak jeszcze nie kopało. To jest też nowy blok, chyba dioryt, coś takiego. Bardzo fajny też, ładnie wygląda na tych teksturach.
O, super, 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 kości są bardzo przydatne. Właśnie świetne jest to, gdy gra się na trybie z potworami, że gdy one spalą się w nocy... O ja, czy to jest łucznik? Znaczy ten szkielet, tak. I on może mnie zastrzelić, co nie jest fajne. To, co chciałem powiedzieć... O, widzicie? To są takie jakieś... O, przycina. Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego. Tu są takie jakby narośla, coś. I to jest właśnie też takie urozmaicenie w teksturach. Podoba mi się to. Fajnie, nie jest wszędzie taki blok nudny, tylko co jakiś czas tu jakieś kropki, kości. Świetne. Dobra, gdzieś tu były creepery, teraz zniknęły, nie wiem dlaczego. Aha, są na górze. Dobra, chyba tam nie będę się chodzić, chociaż gdzieś tutaj zginął zombie, miałbym... No nie, w sumie z zombie jest tylko zgniłe mięso, to niezbyt mi się przyda. Chociaż mógłbym je zjeść. Zatrułbym się, ale zjadłbym, bo zatrucie nie jest takie groźne. Sam do końca nie wiem, jak zatrucie działa, przyznam szczerze, to chyba jest tak, że po prostu głód ci się wtedy nie odnawia, albo życie wtedy się nie może odnowić. No, nie pamiętam. Chyba głód po prostu jakoś tak dziwnie działa. Czy tu są jakieś potwory? Nie? Dobrze. Słoneczniki. Są tylko, więc fajnie. Krowy. Czy ja chcę was zabijać? Nie chcę, nie chcę, nie chcę, ale mięso. O, dobra. Mam pomysł na dzisiejszy odcinek. Jeszcze poeksploruję. I zobaczę, co jest w tą stronę. Są owce. Owce by się przydały, żeby zrobić łóżko. Ale też ja tak nie lubię zabijać zwierząt. Jajko. Jajko, jajko, dziękuję za jajko. I tak, co chciałem... Jaka w ogóle dziura, tak wyryte, coś dziwne. Okej. <laughs> Dobra. O, ten las jest bardzo fajny, bardzo super, można szybko, szybko dużo drewna wykopać w tym lesie. Wykopać, wyrąbać, jakby ściąć, bo te drzewa są niskie, więc nie trzeba się dużo trudzić, tak jak z tymi dużymi, też takimi 2 na 2 klocki szeroko. O, przecinki, to nie fajne, nie fajne. Dobra, tak. Mówiłem tylko o... To trochę tak ten. Aha, dobra, wiem, dlaczego się przycina. Bo poszedłem dalej niż w poprzednim odcinku i pewnie dlatego, że renderuje się właśnie w tą stronę coś.
Niech się wyrenderuje. Ja tylko powiem o tym lesie, że to jest bardzo fajny las, bo można dużo drewna wykopać w szybkim czasie, bo nie są to tak wysokie drzewa jak te w dżunglowym lesie, a są poczwórne i niskie i super. Bardzo, bardzo fajnie się kopie. Mam nadzieję, że przeżyjecie. Trochę się przycina Minecraft. Mam nadzieję, że jest tak, że przycina się tak samo jak mi, czyli nie najgorzej. Pójdę sobie w tą stronę, idę wolno, więc mam nadzieję, że wczyta wszystko. Co tam jest? Jakaś pochodnia? A nie, to kwiatek. To kwiatek tylko, okej. Jaka dziwna struktura tutaj. Lagi. Nie fajnie. Przyznam, że sam nie wiem, co teraz robić. Czy robić cięcie i zacząć nagrywać od nowa? Może, że wtedy nie będzie tak zacinać, czy zacinać. Poczekam chwilę, pójdę bardziej w tą stronę, którą już odkryję. Idę tak wolno Minecraft, tak wolno poskakuję, może tak mi się tylko wydaje. Dobrze już? Dobrze Minecraft? Hej, hej, hej! Ogarnij! Co tu zrobić? Wiecie, jak będą te późniejsze odcinki, że będę pokazywać, co zbudowałem, to nie będę daleko podróżować i wtedy Minecraft nie będzie się tak przycinać. Poza tym będę miał więcej mapy odkryte. Tylko wiecie co? Na szybko zmienię tutaj renderowanie na 8. Mam nadzieję, że lepiej teraz będzie działać gra. Gro, proszę, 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 proszę. Chyba jest lepiej. No, jeszcze się pojawia świat, bo dopiero co przestawiłem. I tak, nie wiem jeszcze, co pisaliście pod pierwszym odcinkiem, bo przecież jeszcze nie wrzuciłem tego, znaczy jeszcze nie wrzuciłem pierwszego odcinka, bo dopiero co go nagrałem, teraz nagrywam drugi. Ale mam nadzieję, taką szczerą, ukrytą nadzieję, że dobrze przyjęliście te odcinki, bo bardzo bym chciał bardzo nagrywać. O! Aha, o, zgniłe mięso. Możemy teraz sprawdzić, jak działa to zatrucie. Nie wiem, czy umrę, czy nie. Jolo, muszę coś zjeść. No, i tak zjadłem za mało, żeby mi zaczęło przywracać. Niestety. Ale mogę biegać. Wow. Jest plus, jest dobrze. O, to sobie pobiegałem. Już nie mogę biegać.
Dobrze, mam jajko, mam chyba nawet już 3 jajka. Aha, głód. To zatrucie daje głód. Nie wiem, co daje to, może szybciej jakby mi to ten głód spada. To by było logiczne. O, teraz gra działa bardzo dobrze. To dobrze. No i co, czy zrobić znów węglowy odcinek z kopaniem węgla? Muszę niestety. Dobra, wiem, że fajnie by było zbudować już jakąś pierwszą chatkę. Nie tylko tą jaskinię, tylko już coś zbudować. Tylko wiecie co? Nadal nie wiem gdzie. Chciałbym tutaj niedaleko gdzie się pojawiłem, bo w razie czego mogę... W razie czego jak zginę, to jestem blisko i muszę daleko szukać domu. Więc to jest plus. Wiem, że jak się prześpi w łóżku, to ten... Cześć, świnko. Wiem, że jak się prześpi w łóżku, to wtedy się pojawiasz w łóżku, gdy zginiesz. Ale nie mam jeszcze łóżka. Jaka taka duża jaskinia. Większa niż tak zazwyczaj. Jakby tu było żelazo, to przyznam, że byłoby super. Na powierzchni też potrafi się pojawiać żelazo. Wiem, wiem. W jaskiniach właśnie takich. Węgiel tylko. No węgla to mam ponad stak. Stak i pół prawie. Nie było nic. Znaczy węgiel, nie było żelaza. Pójdę tą stronę. Może na bagnach? Może tu? Może tam? Może tam? Nie wiem, nie wiem, wszędzie mogę się osiedlić. I... Och, fryzura się rozwala. <laughs> Nawet nie układałem tych włosów. Dlatego mam tak na boku. Lawa. Wow. Lawa taka wodospad lawy. Interesujące. Chyba za cicho mówię. Za bardzo się skupiałem na swoich myślach zamiast na Minecrafcie. Już to naprawiam. Spokojnie, spokojnie. Dobra. Nie wiem, czy się dokonać morderstwa świń. No nie, nie, nie dokonam się tego. Takie zakochane świnki. O właśnie. Mam takie ustawienie, że są randomowe tekstury. Właśnie tak bardziej różnorodne tekstury świnek. Znaczy nie tylko świnek, tylko właśnie wszystkich zwierząt. I dlatego widzicie, że jedna świnia miała inne oczy od drugiej. Też uważam to za super urozmaicenie.
Lewitujące jakieś bloki. Fajnie, fajnie, dziwne. Pójdę sobie trochę w tą stronę. I zobaczę tak z góry, co tu jest interesującego. Mam nadzieję, że jest coś interesującego. No tak. Tak jakby żwir. To niezbyt dobrze wygląda. Tutaj jest trochę... Góry, śnieg. Właśnie chyba nie chciałbym tego jakiegoś domku w górach robić. Chociaż ładne, ładne są domki w górach. Ale nie do końca chcę teraz. Nie mam takiej ochoty. O tak. Czy ja teraz znajdę się? Czy ja się teraz znajdę? O. Mam nadzieję, że znajdę. Chyba w tą <laughs> stronę. Nie wiem, chociaż nie widziałem tego szpikulca, no bo... Ale jest plus w tej sytuacji. Mam pełen głód i mogę biegać. Fajnie. He, he. Tak, mam nadzieję, że znajdę te wszystkie itemy, no bo... Co zbierałem jeden i chyba pół odcinka, sprawdzę czas. No, tak. Po co mi sprawdzać czas, kiedy nie wiem, kiedy zacząłem nagrywać? Czemu nie sprawdziłem, kiedy zacząłem nagrywać drugi odcinek? Mój błąd. Może ten odcinek będzie dłuższy, może krótszy. O, wiecie co? Mam taki pomysł. Kiedy skończę nagrywać? Kiedy będzie zachód? Czy to jest dobry pomysł? Myślę, że to jest dobry pomysł. Tak za 4 minuty. No. Dynie, ale fajnie dynie. Tak, dynie się przydadzą. Bo... Chociaż tak jedną zostawię, tak. Bo ją tu znalazłem. Niech tu będzie. Żebym wiedział, że to tutaj znalazłem te dynie. Czy to jest żelazo? Aha, nie, to nie jest żelazo, to jest urozmaicenie tekstur, to jest po prostu jakieś takie kamienie w dircie, w ziemi. Dwa jajka poproszę, dziękuję. Jajko, jajko, zbieram jajko. Dobra, gdzieś tutaj? Czy to było gdzieś tutaj? Tak skoczyłem i... Jep, i zginąłem? O, to był tak nieudany skok.
Nie, nie mogę znaleźć. No nie. Wiem, że byłem na górze. Byłem na jakiejś górze i oglądałem krajobraz. Czy to nie była ta góra? Chyba nie. Była jakaś ośnieżona. Ta, to, tu, to, tu i tak, mam. Oh yeah, znalazłem. Dobrze, miło, bardzo fajnie, bardzo. Czy ja skoczyłem gdzieś tu? Nie, chyba gdzieś tutaj. O, ja też nie lubię, jak ktoś tak nic nie mówi, szuka czegoś, ale chciałem odzyskać te przedmioty. Bardzo mi głupio, że je... O, jest trop. Byłem tutaj. Widziałem lawę. I czy tam będą moje itemy? Czy tu gdzieś jestem rozsypany? Dowiemy się tego. Nie, nie w następnym odcinku, tylko znajdę te przedmioty. Jeśli nie znajdę, to już koniec. Jeśli znajdę, to je zbiorę i wtedy koniec. Tak czy siak, za chwilę jest koniec odcinka. Miło było. Mam nadzieję, że okej, że fajnie. Wiem, że może ten odcinek był trochę nudniejszy niż poprzedni, ale tak jakoś wyszło. No nie, szczerą miałem nadzieję, że jak zobaczyłem ten wodospad, znaczy lawospad, to znajdę już moje przedmioty, które zbrałem wcześniej. Ale jak widać, nie znalazłem. Dobrze. Mimo że nie znalazłem przedmiotów, to takim widokiem na tutaj wąwóz dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam oczywiście do następnych odcinków, jeśli wam się spodobało. Zapraszam do zostawienia oceny i do zobaczenia. To byłem ja, Karton. Cześć!